Wielkie klucze gęsi, wiele żurawi. Cały czas coś się dzieje na niebie. No bo już dzień zbliża ku końcowi. A te rozlewiska to co? No to są solniska nadmorskie. Tu wody Zatoki Puckiej mieszają się z Redą, bo jej ujście jest właśnie naprzeciwko mnie. Do mostu mam jeszcze około 100 metrów przez Redę, a tu jest ujście. Ujście Redy. 997, do zobaczenia. Teraz to tereny oddane we władanie ptactwu z rezerwatem Beka na czele. Ale kiedyś w XVI-XV wieku to była osada, która przechodziła z rąk do rąk we władanie najpierw Wejherów, później Radziwiłłów. A wszystko to przeznaczone rybactwu i spławowi drewna z Puszczy Darżlubskiej. Jest jeszcze krzyż, który upamiętnia tą osadę. To nazywała się Beka, tak jak rezerwat. W tym miejscu, gdzie widać tą kępę. Trochę mokro tam, ale da radę przejść. No nie tak jak Izdebka, Reda przekraczana kilkadziesiąt, kilka, może nawet set razy. Od mostu płynie w granicach rezerwatu i spływ kajakowy musi się kończyć właśnie tutaj. Kiedyś uchodziła wieloma ramionami do Zatoki Puckiej. Przed 100 laty została uregulowana, no i to jest jej główne ujście. A za plecami zerwała mi się chmara żurawi. No chyba nie zdecydują się tu przelecieć nade mną. Chociaż część z nich już widzę. Który dzisiaj jest? 29 grudnia. No nie ma szans, żebyście się wybierały gdzieś w tym roku. Jeszcze się nie mogą zdecydować, gdzie usiąść. No dobra, ujście Redy. 997, do zobaczenia.